Dziś będzie o grach, które się niszczy, w których niszczy się karty, targa się je, ale też klei się naklejki na planszach gry. Jeśli jesteście ciekawi, czy te gry na pewno są jednorazowe i czy warto, zobaczcie. Tutaj Ania, czyli Planszowańsko.
I Tomek. Planszowańsko. W tym odcinku chcielibyśmy Wam przedstawić naszą polecajkę prezentową z grami Legacy. To są gry, które tak naprawdę wywołują wiele emocji. Od tych spowodowanych targaniem komponentów, ale też jest taki zarzut, wiem, że to są jednostrzałowce tak zwane. Przy czym ja tutaj od razu powiem, nie przejmowałbym się tym, bo zazwyczaj to są gry, które mają bogatą, długą kampanię i często wraca się do właśnie tych gier częściej niż do tych zwykłych.
Naszą pierwszą grą, w którą graliśmy, była Pandemia Legacy sezon pierwszy, oczywiście grą Legacy. I graliśmy w nią ze znajomymi, praktycznie weekend w weekend się spotykaliśmy, żeby ocalić świat.
Była to właśnie nasza, jak Ania podkreśliła tutaj, pierwsza przygoda z grą Legacy i naprawdę wywoływało to wiele emocji. To targanie kart za pierwszym razem było dosyć ciężko, była to pewnego rodzaju trauma, ale z każdą kolejną, z każdym kolejnym elementem niszczonym było coraz lepiej i została tylko ta ekscytacja. Ale wiemy też, że wywoływało to w Was, w widzach naszych, dużo emocji, bo jak wrzucaliśmy na relacje, to był czasem taki bulwers, że jak to niszczycie.
Zresztą te komponenty bardzo często zamiast lądować w koszu, <laughs> lądowały już w grze planszowej. No i niestety nie mamy pudełka, ponieważ z nim też już się pożegnaliśmy i stwierdziliśmy, że nie będziemy do niego wracać. No ale teraz myślę, że z biegiem czasu i z biegiem gier potrafimy niszczyć je.
Całkowicie.
No to teraz czas na naszą pierwszą grę Legacy, tym razem w którą graliśmy we dwójkę. Jest to... O, porucznik da radę?
Da radę.
Jest to Moje Miasto i Moja Wyspa. Jeżeli chodzi o Moje Miasto, jest to gra kafelkowa, troszeczkę na takich motywach Tetrisa, bo będziecie w nim budować, w niej budować miasto, ale też tak naprawdę je rozwijać. I ona ma takie podłoże moim zdaniem dosyć historyczne, bo tak jak rzeczywiście rozwijała się nasza cywilizacja, tak i tutaj będzie się rozwijało to miasto. Gra jest niekooperacyjna, ale będziemy w niej rywalizować, no i oczywiście w niej chyba wygrał Tomek.
Być może.
Natomiast jeżeli się zastanawiacie, czy warto zagrać w Moje Miasto, ma też wersję kościaną, która jest dosyć podobna do tej gry Legacy, no ale wiadomo, tu mamy planszę, która się zmienia.
Jeszcze tutaj tylko dodam, że jeśli zastanawiacie się, czy warto, to zobaczcie, mamy jedną i drugą grę.
To tylko dlatego, że jestem ich ogromną fanką i w ogóle ogromną fanką tej serii. Teraz mogłaby być y, moja planeta na przykład. O.
O, mogłaby być.
Pani Nizia, Knizia. <laughs> Proszę o moją planetę.
Moja wyspa od kod ucieka, różni się od mojego <laughs> miasta tym, że przede wszystkim nie ma tutaj takich zwykłych kafelków, które dokładamy, ale są takie w kształcie heksów. No i ta jakby fabuła jest troszkę bardziej abstrakcyjna. Oczywiście nie będę zdradzał szczegółów, ale nie ma to jak w tej części nic związanego z historią.
Mam wrażenie, że ta wersja jest troszeczkę trudniejsza niż ta, ale ta, uwierzcie mi, jest równie satysfakcjonująca. Czas na teraz kolejną grę, która była hitem ubiegłego roku, a mianowicie Dorf Romantik, grę Legacy, która będzie grą kooperacyjną i w niej też będziemy budować miasto, chociaż nie takie jak w moim mieście.
I w przeciwieństwie do innych gier Legacy, Dorf Romantik wyróżnia to, że to jest właśnie gra kooperacyjna. Zazwyczaj Legacy kojarzy się z tym, że jednak się ścigamy albo konkurujemy ze sobą.
A tutaj za każdym razem będziecie wygranymi, no bo będziecie zakreślać sobie kółeczka i odblokowywać elementy, w zależności od tego, ile punktów zdobędziecie, jak szybko. Natomiast, co też jest super, w, odmia- w odmianie co do tych gier, tu mogą do Was dołączyć znajomi na każdym etapie rozgrywki, możecie z różnymi osobami grać w tę grę. No tutaj mamy już swoje indywidualne planszetki, natomiast tutaj nie ma czegoś takiego, tylko buduje się wspólnie to miasto, także można grać ze wszystkimi w każdych warunkach. No i co? Zasady bardzo proste.
Bardzo proste zasady, no ale właśnie też tym wyróżnikiem jest to, że tutaj nie niszczymy żadnych elementów, tylko odblokowujemy i no nie jest to typowe Legacy, ale dla nas jakby wchodzi w ten worek ze względu na, na to odkrywanie nowych rzeczy, które dochodzą w ciągu kampanii.
Bardzo polecam, bardzo lubię. No i teraz czas na też kolejną grę ubiegłego roku, nie ubiegłego, tego roku.
Tego roku.
Moi drodzy, nigdy nie sądziłam, że to powiem, ale ten escape room jest po prostu świetny.
Zamek Tajemnic to kolejna tak naprawdę nietypowa gra Legacy, ale liczymy ją do tej kategorii, dlatego że ona się rozrasta, jest tam jakby fabuła, są też elementy, które no, niszczymy, których się pozbywamy, czy musimy coś z nimi zrobić, żeby popchnąć jakby scenariusz dalej, więc no to jest to.
Natomiast jakość tych komponentów, jakie tu są zagadki, słuchajcie, to jest, to w ogóle przekracza moje myślenie i wyobrażenie, więc one są naprawdę niesamowite i ogromnie Wam polecam, nie tylko fanom escape roomów, chociaż tacy myślę, że mogą sobie zrobić mały challenge i na przykład, na przykład grać w tę grę z czasem, czyli tam próbować ją przejść przez dwie godziny. Natomiast nam się tak podobała, że w pewnym momencie stwierdziliśmy, nie ścigamy się z czasem, chcemy na spokojnie rozwiązywać te zagadki. I jest świetna!
Znaczy troszkę się tak naprawdę ścigaliśmy, tylko tutaj rozłożyliśmy to, że robiliśmy sobie po jednej, dwie zagadki dziennie, żeby po prostu troszeczkę dać, powiedzmy, dłuższe życie Zamkowi Tajemnic.
Tak, tej grze, bo ona była tak super, że nie chciałam jej tak szybko kończyć.
Ale powiem Wam, że jako fan escape roomów to jest chyba pierwsza gra, która jest naprawdę zbliżona, która daje zbliżone emocje do tego, co się dzieje, jak się jest w prawdziwym escape roomie, więc to był dla mnie taki szok, bo zazwyczaj to wiecie, są zagadki, które rozwiązujemy, coś tam robimy, ale nie, tutaj jest naprawdę ten vibe.
Także polecańsko. No i teraz jeszcze jedna gra, którą mam ja. Co prawda mamy angielską wersję, ale jest już polska i jest to jedyna gra, która jest skierowana bardziej dla młodszych graczy, choć i starszy też się będzie dobrze bawił.
No my się bawiliśmy przy niej całkiem nieźle, a już jesteśmy dorosłymi <laughs> graczami.
Mali Alchemicy, gra, w której będziemy ważyć mikstury i będziemy ważyć te mikstury za pomocą aplikacji. I tutaj nie obawiajcie się, to nie jest tak, że będziemy tutaj uzależnieni od telefonu, spokojnie. Ten telefon też nam daje to, że każda rozgrywka będzie inna i możecie sobie przechodzić przez następne etapy, ale też zagrać ten poziom i kilka razy i nie będą Wam się powtarzać przepisy na mikstury.
No i właśnie, zaczynamy bardzo prosto, nie ma tak naprawdę w pierwszej rozgrywce wielu elementów, ale w trakcie kolejnych rozgrywek odblokowujemy kluczyki i otwieramy pudełeczka, które dokładają nowe elementy, nowe składniki i komplikują rozgrywkę. No, jest tu nauka logicznego myślenia, zdecydowanie dedukcji i właśnie się to rozwija z każdym kolejnym scenariuszem i pudełeczkiem, które odblokowujemy.
Także moja siostrzenica lat dziewięć, mam nadzieję, że nie, pomy- <laughs> nie pomyliłam, tutaj y, bardzo jej się spodobała ta gra i mówiła, że już dzisiaj grają i nie może się doczekać. Natomiast myślę, że będziemy konkurować tutaj na te mikstury.
Dorośli fa- fani normalnych alchemików mogą grać ze swoimi dziećmi w tę wersję i myślę, że wszyscy będą zadowoleni.
Otóż to.
Kolejne dwie gry na naszej polecajkowej liście to totalne świeżynki w naszej kolekcji, więc jeszcze mamy nieskończone kampanie, ale zmierzamy tam. Pierwszą z tych gier jest Divinus, gra, w której wcielamy się w półbogów, którzy walczą o wpływy w jednym z dwóch panteonów, greckim bądź nordyckim. Tutaj możemy się podzielić, każdy może... Na początku myślę, że to jest bardziej losowe, ale później każdy może się opowiedzieć po którejś ze stron. Będziemy tutaj wykonywać zadania, rozbudowywać nasz obszar, naklejać naklejki na kostkach, na kafelkach, ale też wchodzić powiedzmy w pewne interakcje z bogami, którzy się pojawiają w trakcie rozgrywki, ale tutaj nie będzie spoilerów.
Natomiast dla mnie plusem jest aplikacja, która przeprowadza nas przez całą grę. Ona obecnie jest w języku angielskim, ale mam nadzieję, że się pojawi też w języku polskim. No i co? I oprócz tego, że ona przeprowadza też y, graczy przez tą rozgrywkę, daje też efekty dźwiękowe, które potęgują tę rozgrywkę.
I co jest też ważne, dla niektórych oczywiście liczy punkty za nas. Dobrze. Następną grą, już ostatnią na naszej liście, ale chyba największą w wielu aspektach polecajką jest, ale ciężka,
O matko, ogromne pudełko.
Wsiąść do pociągu Legacy.
Powiem Wam, że bardzo chciałam zagrać w tę grę i to jest taki mały nasz prezent już mikołajkowo-choinkowy, bo stwierdziliśmy, że w końcu sobie kupimy. Ta gra miała premierę w tamtym roku. Słyszeliśmy trochę recenzji, które były bardzo pozytywne i już możemy Wam powiedzieć po pierwszych rozgrywkach, że się zgadzamy.
Tak, zdecydowanie ta gra jest najdroższa z tych wszystkich, które tu zaprezentowaliśmy, ale myślę, że warto dać za nią każdą złotówkę, bo to, co się tam dzieje, jak widzicie, pudełko jest wielkie, jest ciężkie i jest wypchane po brzegi. Fabularnie zaczynamy na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Mapa składa się z pięciu puzli, no i w trakcie rozgrywki nasze połączenia kolejowe rosną i też idziemy z nimi w stronę zachodniego wybrzeża.
Także będzie się rozwijać cała mapa, a oprócz tego będziemy rozwijać nasze przedsiębiorstwa pociągowe, bo każdy z nas będzie takie miał i są też takie skrzyneczki, do których wrzucamy zrealizowane trasy, ale też bilety, które będą liczyć nasze punkty. Tak?
Tak.
Tak, <laughs> bo ja się boję, że się tutaj zamieszałam. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o pociągi, one są troszeczkę inne niż w takiej standardowej wersji, ponieważ mają trochę inne kształty i to też jest bardzo fajna sprawa. No i też są pudełeczka różne, które się otwiera.
Same zasady gry to jest tak naprawdę to klasyczne wsiąść do pociągu, które wszyscy znamy i kochamy, ale właśnie, no, są tu nad, nadbudowa pewnych elementów, coś, coś jest dodane, tak jak na przykład wydarzenia, które jakby troszkę miksują tę zwykłą rozgrywkę.
No i flafy. Flafy są świetne, są to różne wiadomości czy wydarzenia, które się dzieją w miejscach, które łączymy albo do których wysyłamy naszych pasażerów. No i to też, powiem Wam, jest ciekawe, bo nie wszystkie flafy będą dotyczyć też każdego gracza, czyli nie każdy gracz będzie wiedział o wszystkim, co się dzieje. Niektóre są takie, że można tylko sobie samemu przeczytać, jak się zrealizuje daną trasę.
Także jeśli macie większy budżet na gry planszowe, gry Legacy prezentowy, to bardzo polecamy. Ewentualnie jeśli chcecie obdarować całą rodzinę, bo myślę, że to jest gra, do której może usiąść każdy i będzie się świetnie bawił, niezależnie od wieku czy doświadczenia z grami planszowymi.
Jest super.
Polecamy.
No to układamy teraz gry. No to teraz jest ten czas, kiedy chcemy Wam już życzyć. Już życzymy.
Już życzymy wesołych świąt!
Buziaczki!